Was, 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 was serdecznie w czterdziestym odcinku serii technicznej. Dawno nie było, prawda? Przenoszę sprzęt, a zatem pomyślałem sobie, że warto byłoby zrobić materiał na temat podłączenia samego sprzętu, ponieważ mamy ku temu okazję. Tutaj wzmacniacz, tutaj gramofon, a z przodu e, kolumny. Pokażę Wam, jak w prosty sposób to zrobić, mimo tego, że mamy już częściowo podłączone. Podłączone mamy kable do głośników. Tutaj widać, że do części głośnika jest podłączony kabel, więc wystarczy teraz podłączyć do wzmacniacza. Tu jest jedna kolumna, tu jest druga kolumna. Ponieważ gramofon zachowałem w oryginale, czyli ma tutaj klasycznego dina, potrzebna jest nam taka przejściówka na tak zwaną piątkę, którą końcówką wpinamy dinem, cinczami do wzmacniacza. Jeżeli posiadamy wzmacniacz, który nie ma wejścia gramofonowego, potrzebny będzie przedwzmacniacz. Tutaj nie ma takiej potrzeby, dlatego że mamy złączoną piątkę z przejściówką na yy, cincze. I teraz, skoro mamy tak, wystarczy podłączyć yy, wtyki typu cinch do wejścia fono we wzmacniaczu. Żebyście to lepiej widzieli, zrobię to z drugiej strony. To osobne wejście, które tutaj widać, dokładnie to pierwsze podłączamy. Mamy wtyczkę czerwoną i wtyczkę czarną i w ten sposób, tak jak tutaj jest pokazane, podłączamy. Dodatkowo, moi drodzy, ten amplituner, jak widzicie, jest wyposażony w dwa dodatkowe gniazda, które można wykorzystać, podłączając inne urządzenia. I właśnie pod, jeden, pod jedno z tych gniazd, tutaj nie ma kompletnie znaczenia, które, podłączymy nasz gramofon. I jak widzicie, w jedno z tych dwóch gniazd włączyliśmy nasz gramofon. Pozostało nam tylko podłączenie kolumn. Kolumny podłączymy pod te specjalne wejścia, które są przystosowane do kabli od głośników, które nie mają tak zwanych końcówek. W Polsce były to tak zwane banany. Przechodzimy do przedniego panelu naszego wzmacniacza, czy też amplitunera i ustawiamy bezpieczny tak zwany sygnał, czyli szum radia. Mamy to i teraz, jeżeli kolumny będą podłączone prawidłowo, usłyszymy sygnał radia w obydwu kolumnach. Jak widzicie, w obu kolumnach do, do kolumn kable są podłączone. Teraz podłączamy kabel Z drugiej strony jak gdyby do naszego wzmacniacza. Prawidłowe podłączenie kolumn yy, powinno wyglądać w ten sposób. Podnosimy tutaj i w tą dziurkę, która tutaj jest pod spodem, wkładamy jedną część kabla i obok wkładamy drugą część kabla. Zróbmy to. Tak zwany środek mamy ustawiony. Kanał lewy, kanał prawy. Jeżeli tak mamy, to wszystko jest prawidłowo podłączone.